No i ponownie się spotykamy. Już wam od razu mówię, tutaj w międzyczasie trochę pobijałem Yeti. Do tego, jak mieli, zaraz wam pokażę jedną rzecz. Gdzie to jest? Nie tu, tu. Wyssano poziom, tam trzy jeszcze postaci miały wyssany poziom, ale ten gostek ma coś takiego, że ma możliwość pomniejsze przywrócenie. Można, można. I jeszcze mi został Mińsk. Żeby nie było, pokażę, bo to fajnie wygląda. Mówię, magia to podstawa jednak już.
Pokaż mi, gdzie mam się udać.
Jedynkę jeszcze można z modami przejść troszeczkę jak w Diablo, opierając się na sprzęcie magicznym i tym podobnym. Z czarami różnie, ale tu już niestety się zaczynają schody. No i tu jest nawet grupowe leczenie, ale najpierw to. No, walnij Mińska. No i jak widać wrócił do poziom dziewiąty. Pięknie. No i żeby nie było, filmik jest nagrywany przed nocką. Jest godzina, żeby was nie skłamać, dwudziesta zero pięć, a na dwudziestą drugą idę do domu. Czy do domu, przepraszam. Już mi się wali w głowie. Do pracy i ten, i to jest taki przytyk dla niektórych z, yy, znajomych wirtualnych, nie tylko. Będą wiedzieli, o co chodzi. Bo uważam, że można jakoś wygospodarować sobie czas. Dlatego wielki szacunek dla wszystkich, którzy cokolwiek robią na YouTube, bo ale jednak jest czasochłonne. I teraz tak. Można to pozbierać,
Aha.
ale chodź, o co chodzi? Żeby tak miało sens, to się pospacerujemy sobie.
Okej.
Pospacerujemy sobie. Tu, tu. Już tych lokacji nie pamiętam, a one się troszkę... Solucje do Icewind Dale są dobre, ale... No cóż tu się stanęło? O, ale pięknie. No, kasiorka. Odradzam grać tutaj w tą odsłonę Icewind Dale na World of Baldur's Gate na silniku dwójki na kodach. Jest to bardzo takie... niszczy satysfakcję z gry O O. Stój.
Gdzie życzysz sobie, bym był?
To znaczy można tam pobawić się konsolą, bo ja uważam, że jeżeli ktoś już to przechodził, może sobie popróbować. Pytanie, czy chmura zarazy a tych gości urazi? No to dajemy. Eee, za późno. Ajajaj.
Trzeba ci
Dawaj. Ciekawy jestem. My tu pobiegniemy, a oni za nami. Hehe. Nie wyszło. No co? Nie ten refleks. Ojej. Co jest grane? Chciałem dobrze.
Ty wskazujesz, a ja wa...
Cień poważne obrażenia.
Jestem przy tobie jak zawsze.
Muszę sobie przypomnieć jedną rzecz tutaj. Szkoda, że skrypty jakoś dziwnie tu działają. Nie, nie do końca rozumiem, czemu tak dziwnie. Chodzi o to, że nie wszystkie czary reagują, jak jest ustawiony na ofensywny. Aż mi się to nie widzi. No dobra, stopienie e, pancerza, ale żem błysnął. Nie zdążyłem.
Czego chcesz?
Idą jak te przecinaczki. Szał barbarzyńcy. I dawaj.
O co chodzi?
Kiciuś niech się uruchomi, czyli panterę uruchamiamy.
Podążę za twym rozkazem.
Zbroja płytowa plus trzy. A co tu chodzi? Hmm. Rozumiecie coś z tego? Bo ja nie.
Broń.
Ale.
Moja broń, moja broń.
Nawet działają te rzeczy.
Broń, moja broń. Działa!
Przywołanie zwierzątek. La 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 la.
Pozwól mi pokazać ci właściwą drogę. Do wieczności!
Szkoda. Mam pytanie, jak jeżeli ktoś to ogląda, mógłby mi pomóc w otagowaniu tego,
Skoro tak mówisz.
w pozycjonowaniu.
Bo nawet jestem skłonny się z kimś połączyć, jeżeli by robił gry z, związane z Baldur's Gate. Jest malutko, jeśli chodzi o suby, to, to z tym to jest różnie, bo to bardzo skacze. Mam ukryte, bo nie mam ambicji, żeby na tym cokolwiek zdziałać na polu jakimś marketingowym, w sensie finansowym, ale gdyby mi ktoś mógł podpowiedzieć albo pomóc z jakimiś filmikami fajnymi, to zapraszam. Na forum yy, Children of Bhaal jestem jako Nobanion, a na forum polskojęzycznym Total Work jako Eutyches. Tu i tu można ze mną porozmawiać. Ewentualnie na fanpage'u yy, forum właśnie związanego z Baldur's Gate też można ze mną nawiązać kontakt. No dobrze, to tyle gadania. Jadę z koksem. Tak na szybkiego później sobie pozbieramy. O, jaki fajny prezent. Ten sarkofag został zamknięty w jakiś nieznany sposób. Wieko nie chce się ruszyć nawet o milimetr.
Nie tylko zło wyczułam w tym miejscu, lecz także niedolę tutejszych stworzeń.
A dlaczego? O, wiem, przeczytać solucję i od razu człowiek byłby bardzo mądry. Właśnie, czemu ja tutaj nie, nie ten? No idź, Szares. O, hełm, to i to. Miecz długi. No dobrze. Teraz tu podejdziemy. Tak trochę pochodzę po tych pozabijanych, bo czegoś mi tu brakuje. Kasa, to mówię, wszystko pozbieram już poza tym. Filmik jest nagrywany na żywca. A szkoda wielka, no ale nic się nie poradzi. Sam to robię. O, jest. Klucz do sanktuarium, fajnie. Dobrze, sprawdzimy. Identyfikuj. Sztylet plus jeden. Tutaj ten sprawdzimy. Sztylet maga plus cztery. Dodatkowe czary z jeden, dwa, trzy poziomu. Plus dwa do klasy pancerza. trzy do rzutów obronnych przeciw czarom. piętnaście do odporności na magię. No właśnie, to co było w jedynce. Się nazbierało. Pojemnik jest pełen. No to trzeba trzymać, bo na razie nie mam żadnego maga. Dawno, mówię, takiej drużyny nie miałem.
Widzę, że Kiciuś jeszcze żyje. Gwenhwyfar. A z tym zaraz sobie coś sprawdzimy. Szkoda, że nie, nie ma podglądu na nie. No i tu zerknijmy. Co tu jest?
Jestem gotowa.
No dobra, zamrażający dotyk.
Tylko powiedz, daj mi chwilkę.
Wszystko się jeszcze pozbiera. No jak widać, jest wszystko już po zwiedzane. Kupę kasy tu leży, jak później się wróci, to będzie fajnie. Tradycyjnie przespałem się, żeby odnowić niektóre czary i tak dalej. No tutaj tego nie widzieliście, ale tu leżały stosy skór po futrzakach, których natłukłem i zobaczcie, i zniknęły.
Już tam jestem.
Hmm. No i dobrze. Znaczy nie aż tak dobrze. A, teraz idziemy tutaj. Ten starożytny posąg z brązu przedstawia postać w czasie modlitwy. No i tu, jak z tego co pamiętam, coś się będzie działo. Chyba. Jakieś tam kluczyki mamy różnego rodzaju. O, poczekajcie. To jest tak, klucz do sanktuarium i jeszcze tutaj miałem klucz do bram. O. Czyli dobrze pamiętam.
Aha, zrobione.
No i jesteśmy w takim pięknym przybytku. Wyobrażacie sobie grę na zasadach z jedynki, bez tabulatora?
Okej.
O. Tu mogę wejść? A tu? Co tu jest? Z trudem odczytujesz inskrypcję zniszczoną upływem czasu. Można tak jak ten sensację dwudziestego wieku. Wydaje się, że jest to ostrzeżenie przed wchodzeniem do grobowca i zakłóceniem spokoju jego strażników. Dobrze, jedziemy tutaj. Pozakłócamy. No widzicie, to jest tak. Szkielet wojownik. Sztuk raz, szkielet, szkielet. Hmm. No i tradycyjnie kiciuś.
Wskaż mi cel.
Potrzebujesz mojej siły czy posłów kapłańskich?
Następnie... O, wytrzymałość Ilmatera.
Dłoń Ilmatera, ale będzie napierdzielał.
I'm listening.
Przepraszam, że mi się beka.
What do you want?
Haha. Jak to mówił mój ulubiony youtuber, co ma przeszło milion subów, to tacy goście jak ja to nie są youtuberzy, tylko profanują. Kai? Ja się za youtubera nie uznaję, ponieważ chcę tylko, żeby świat wrót Baldura był zaistniał w internecie, bo szkoda tej pracy. To są cztery gry do kupy. Pamiętajcie o tym. Przywołanie zwierząt.
Pozostaję gotowy.
Przeł barbarzyńcy.
Trzeba ci czego?
Szarysty to masz też swoje wywołanie choroby. Boska moc. A co?
Cóż to?
To już było, było.
Jestem gotów.
Zwierzęca empatia to nie pocałujta.
Pokaż mi, gdzie mam się udać.
Is there something you wanted?
Minsku może też przywoływać. No i dobra. No to rozumiem. Ale nie do końca.
Udzielił swego...
Proszę Państwa,
Ty jasna sprawa.
wracamy. Chodźcie, tłuczki. O, ale żeś się załatwił.
Jakie są? Nie ma sprawy.
Inteligentny jak zawsze. Trzeba trochę ich poroztegowywać.
Lecę, pędzę.
O, o, o. Fajnie, już wyssany poziom. Oj, oj, oj.
Upewnię się, że nie zdarzy się to.
Tak trochę skrótowo lecimy, bo to żeby nie zanudzać. Już mi się picie kończy. Co ty taka jesteś słaba? No tak. I cały czas nie mogę w nic ubrać. Napij się, dziewczyno, bo mi zaraz padniesz.
Quit poking me and just tell me what you want.
O, jeszcze raz te haj. No. O, coś zaczynasz sam siebie, widzę. Uleczyłeś. No i dobrze.
Zaufaj moim zmysłom.
I teraz trzeba byłoby, żeby ona odzyskała poziom.
Gdzie życzysz sobie, bym był?
Jak widać, ma wyssany.
Sure. What did you
Jak mi ktoś nie
Podziemia prawie
want me to do again?
wierzy, no to poziom piąty, wyssano poziom.
jak w domu.
A ja mam ostatnio takie myśli, jak... Dobra, no ważne. Teraz tu, tu, tu.
Jestem przy tobie jak zawsze.
No to weź jej possaj. Znaczy chciałem powiedzieć odessaj.
Wskaż drogę.
Podążę za twym rozkazem.
Dobra, leczenie średnich ran. No, poszło. Dajesz, ojciec. Dobra, krytycznych, bo to już widzę, że... No, fajne to jest.
O co chodzi?
W tym zbiorniku znajduje się świecący zielony płyn, w którym można dostrzec kilka ludzkich szkieletów. Pewnie pastę do zębów robią.
Po prostu wskaż mi cel.
Hehe, ale żarcik, wiem. No dobrze.
Jestem pewien, że wiesz, co czynisz.
Zobaczymy, co oni tu mają. Dobrze, też trzeba będzie pozbierać.
Jestem gotowa. Okej.
No, tu jest...
So, what is your take on all this good and evil stuff?
Na tej podstawie spoczywa wielka księga.
What do you think now?
To czytam, co jest tu u góry. Przymocowana za pomocą łańcucha. Po bliższym przyjrzeniu można spostrzec się, że coś tam, coś tam. Jeszcze raz. Ojej. Dobra, tak strasznie chcę gadać. Jeszcze raz. Po bliższym przyjrzeniu się można spostrzec, że stronice księgi wykonano z ludzkiej skóry. Każda z nich jest pokryta równym pismem, do którego wykonania zamiast atramentu użyto krwi. No jak równe pismo, to dobra szkoła jakaś.
Jasne.
Kaligrafia, te sprawy. Widać, szkolnictwo było na wysokim poziomie. Zombie, zombie. Dobra, już nie powinno być problemu. No co się dzieje?
Pozwól pokazać ci właściwą drogę.
Szkieletu, dawaj.
Do wieczności!
Kiciuś jest dobry. Nie, nie jest dobry. Już Kiciuś nie żyje. Hehehe. Czarna pantera.
Jeszcze cię dorwę.
No i co ja mam zrobić? No, bijcie się.
Łapię.
Dobra, jedziemy z koksem. To ten odcinek dam przed wyjściem do pracy. Bo nie wiem, czy w weekend dam radę. W weekend będę robił coś innego. Jak dam radę, to nagram. Ale go walnęło. Hehehehe.
Hech!
No. To było piękne z tą pajęczyną.
Daj mi chwilkę.
Ja mogę tak chodzić i gadać godzinami, no bo to na tym też polega, żeby Icewind Dale na początku, jak się przejdzie postaciami stworzonymi od drugiej części i się zagra w tą modyfikację, to jest dużo ciężej. Dlatego, że postać, którą się tworzy od początku, czyli nasz bohater, no jednak widzi to
Zmierz się ze mną, tchórzu!
całe przejście
Przygotuj się na sąd u
Hej!
zdolności.
stóp twego Boga!
Już mówię dokładnie, o co mi chodzi. Proszę zobaczyć. Długi miecz plus trzy, topór plus jeden, styl walki dwoma brońmi. I tam po drodze jeszcze były grimoiry. Coś tam jeszcze znajdywałem. Także jak ma osiemnaście siły, czternaście, czternaście, to nie jest tak źle. A zaczynałem strasznie słaba była.
Jestem gotowa. Już tam jestem.
A kiedy to było? No tak te boczne pochodzimy. A czemu jest zamknięte? Jest zamknięte. Pewnie gdzieś kluczyk jest. Aby to tak wyważyć. A jeszcze raz. No coś sprawdzimy. To jest tak. Klucz do sanktuarium, a tu był... Ojej.
Tylko powiedz. Zrobione.
Na pewno może... Czy na pewno. Podejrzewam, że gdzieś leży w tych rupieciach. Ale powiem szczerze, że mi się jakoś tak... Nie, niespecjalnie chcę to wszystko zwiedzać. Tam później zerkniemy. O! I tu mnie zaskoczyli. Hmm. No, znajdujemy tutaj. I można tak się śpieszyć.
Mamy tutaj, proszę ja was, klucz kapłana. No jest trochę tego zwiedzenia. No i zobaczymy, czy ten klucz kapłana nam coś uradzi. A uradził. Pewnie tu znajdziemy następny. No, tak myślałem. Można bez solucji naprawdę grać.
Przeciwnik nie otrzymuje obrażeń. Nie działa! Przeciwnik nie otrzymuje obrażeń. Nie działa!
No.
Przeciwnik nie otrzymuje obrażeń. Nie działa!
Dobra zbroja, ostry miecz i ochota do walki.
Chociaż sam korzystam. O, jest. Mińsk. Dar, mój duży koleżko, widzicie? Z modyfikacji te postacie gadają z postacią z głównego toku gry. Aż trzeba umieć takie rzeczy robić. Dar, mój duży koleżko, czy powiesz Mińskowi, dlaczego jesteś takim milczkiem? Dar. Nie chciałem, by wyglądało to na niegrzeczność z mojej strony. Mińsku, zbyt długo byłem samotny i zapomniałem, że teraz mam wokół siebie przyjaciół, z którymi mogę bez obaw rozmawiać. Znaczy zawsze chwilę odczekam, bo jak widzę tekst, a chcę go przeczytać, bo czasami są kwestie mówione, nagrane, bardzo zresztą fajne. Pozdrawiam Anonima i aktorów. No dobra, tu ma przyjaciół, mówi i tak dalej. Mińsk mówi, uśmiechając się promiennie do Dara, ty i ja i Bu jesteśmy teraz przyjaciółmi. Może więc chciałbyś uścisnąć łapkę Bu i powitać go, jak przystało na prawdziwego przyjaciela? No to rozumiem go, bo ja mam kotkę. Też mam kota na punkcie kotki. Proszę, bo oto nasz nowy przyjaciel Dar. Polubisz go, on, on rozumie Mińska. Dar, wydaje się, że niezbyt mnie lubi. Widzisz, jak umyka, kiedy chcę go dotknąć? Bu zawsze umyka, żeby przemyśleć, czy lubi jakąś osobę. Jak już się jej dobrze przyjrzy, teraz poczekamy, aż Bu poprosi, by znowu na ciebie spojrzeć. Prawda, Bu? Masz szczęście, Mińsku, mówi Dar. Gdybym miał Bu w czasie swoich podróży, nie czułbym się taki samotny. Niemożliwe. Nie mogłeś mieć Bu. Bo jest tylko jeden Bu na całym świecie. Zresztą wielkie kosmiczne chomiki nie lubią być widziane przez ludzi. Dar, zatem rzeczywiście masz szczęście, że Bóg wybrał ciebie, byś go dostrzegł. Właśnie to obaj mieliście szczęście, że się odnaleźli.